Jestem w łazience, a za mną po łazience kto chodzi? Kto chodzi za mną po łazience? Kto? No powiedz kto. Wesoła ciotka. A czemu ty za mną chodzisz? Co, nie możesz za Maćkiem? Kicia. Co? Schowaj język, bo będziesz w telewizji. Ajajajaj. Musi wszędzie pójść. Nudzi jej się. Ciotka. Kicia, kicia. Kiciula. Ja idę, a ty co? Zostajesz tu? Ciotka. Idziesz ze mną? I co będzie dalej? Idzie.
Idź państwo, atlasy przyniosłem. Chodź. Ale wolno ci przyniosłem, chodź.
Mówi, mówi?
No. Chodź. Mówi, mówi.
To niedźwiedź czy mysza?
To jest wielka mysza.
Tygrys, tygrys może.
Tygrys, tak.
Tak.
Amurski, na wyginięciu. To jest ostatni okaz.
Taką przy tym
Ostatni okaz tygrysa amurskiego, czarny. Chodź, kiciulka. To gdzie idziemy? No. Maciek tutaj siedzi. Nie Maciulko? Ty to na wszystkich spoglądasz z góry, jak przystało na króla.